Titisee-Neustadt i sprawdzamy, czy to prawda. Przypominam Państwu, że zawody Pucharu Świata w skokach narciarskich można oglądać w T V N, Eurosporcie i na platformie Max. I jeszcze przed świętami będziemy w Engelbergu. Stoimy w kolejce po naleśniki. Ceny nie są wygórowane. Za naleśnika z szynką i serem pięć euro. Myślę, że nie najgorzej. Słuchajcie, ja bardzo nie lubię jedzenia na wizji programów kulinarnych, ale poświęcę się. Top. A mówią mi, że mam jeszcze drugiego spróbować. Dobra. Co w nim jest, Jean?
Zimt und Cukier. To znaczy cynamona, tak?
Czyli?
Cynamona. Pyszny jest.
What is maron?
Kasztany, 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 kasztany.
Kastanie. A, kasztany! Uuu. Hej! O, Entschuldigung. Entschuldigung.
Za mną katedra Świętego Błażeja. Znalazłam o niej kilka ciekawych informacji. Przede wszystkim ten budynek był wzorowany na Panteonie. No i chyba faktycznie widzimy te inspiracje. Ma sześćdziesiąt dwa metry. Nieźle. Niestety nie zdążyliśmy nagrać, jak Kacper je raclette, bo tak szybko zniknęło, ale dobre było?
Pyszne. Jestem usatysfakcjonowany.
A co to jest raclette?
Ser szwajcarski taki i tutaj były ziemniaczki i warzywka i sobie tak można było maczać. Żałujcie, że tego nie widzieliście.
No dobra. Zjedli, to teraz czas na picie. Zwykła gorąca czekolada, a to?
Nie wiem, bo to ty zamawiałaś. Nie mam pojęcia, co to. Jeszcze nie spróbowałem, ale spróbuję zaraz. Nie mogę powiedzieć, co w tym jest, bo to będzie przed dwudziestą drugą leciało, ale pyszne.